Zajebiście, że mamy tak wysoko ocenionego Polaka, ale no... Ale nie na tym etapie gry ziomek, który jeszcze nie zagrał ani jednej piłki na boisku, nie? W N B A. Raz. Dobra, teraz może będzie troszeczkę lepiej. Mam nadzieję, że nie poucinało mi niektórych słówek na początku materiału. Jeżeli tak, no to witamy się dopiero teraz, ale wydaje mi się, że chyba troszeczkę uratuję ten wstęp. Bo tak dawno mnie tu nie było. Witam Was bardzo serdecznie przy pięćdziesiątym drugim powrocie do tworzenia tego kanału, ale tym razem wydaje mi się, że będzie to definitywny powrót. Mam w głowie wiele fajnych rzeczy, wydaje mi się, że fajnych, ale czekałem troszeczkę na tą grę, na dwa K dwadzieścia trzy. E, Dla mnie jest to pierwsze odpalenie tej gry, e, ponieważ no, na premierę się rozchorowałem i nie przedłużając, odpalamy tą grę Jazdunia i zobaczymy, co w tym roku nam dało dwa K. Ale nie mogę się doczekać, bo naprawdę mam w tym roku ochotę katować tą grę. E, A po pierwsze mam ochotę katować ten kanał. Można wybrać dwudziesty pierwszy rok, gratulacje, ale my się urodziliśmy dawno temu, jestem już... Czasami się czuję już jak stary dziadek, patrząc na to, ile mam lat. No myślę, że spokojnie można powiedzieć, nie wiem czy Hall of Fame, ale no Superstar powiedzmy, że nie będzie. E, tu mamy jak zawsze What's News, e, a tutaj mamy nowe rzeczy. My Team, My Career, Jordan Challenge, czyli wróciły Challenge Jordana. Sobie tutaj ściszę. A tu jest coś nie do końca dobrego się dzieje. A, bo ja nie w tą stronę z tym wszystkim idę, ja pierdzielę. Mam nadzieję, że nie poucinało mi niektórych słówek na początku materiału, jeżeli tak, no to... Ej, ogólnie jest tylko My Career i My Team? Ej, zapomniałem wyłączyć muzyki, guys. Zróbmy jak w zeszłym roku, odpalmy na dzień dobry My Team. Mamy intro,
Welcome to My Team, where you create your very own dream team.
więc może zobaczmy, co się dzieje.
To get started, you need to choose your starter card.
To właśnie widziałem, że te starter karty będą się upgrade'owały, ale to chyba to tak samo było w zeszłym roku.
Ja Morant, Jimmy Butler, and Joel Embiid are waiting for you on the triple threat court.
Miałem Donovana, którego mogłem mm, upgrade'ować.
Play this three on three game for twenty-one and see who you want to your My Team.
Chyba że są jakieś inne karty też starter, ale wydaje mi się, że to jest to. Joel, Ja Morant, okej. Aha, czyli mamy jakiś powitalny meczyk, bo byłem nastawiony na troszeczkę dłuższy ten filmik, ale okej. Tak naprawdę nie kojarzę ich, nie? Tego ziomka z O K C. Dobra. Zagrajmy to. Oj, nie przyzwyczaiłem do tego pada, nie? Bo on tu ma te silniczki, ale ogólnie to jest ciekawa sprawa. Dobra. Oj, nie ma już tego glitcha, którego, którego używałem często. E, I nie mam shot feedbacka, który muszę sobie zaraz włączyć. No jak na razie się chyba nie widzę, żeby dużo zmieniło. Chociaż no...
Ej, ogólnie tym Superstar to mi trochę jedzie, nie? Muszę się skupić. Co prawda nie grałem jakiś czas, ale no bez przesady, żeby mi komputer jechał, nie? Jest sześć pięć. Masz Embiid z góry. Ciśniemy ich, ciśniemy. A ten cień wygląda... Miałem wrażenie, że już jestem poza boiskiem, nie? sześćdziesiąt dziewięć. W ogóle też bardzo mały ten shot feedback. Bardzo ciężko zauważyć w ogóle, jaka tam była liczba. Tak się zaświeciło na zielono. Eee, no ale co, no poza tym całkiem jest spoko. Jakby no na razie nie widzę żadnej rewolucji. Nawet te same animacje, bardzo podobne animacje jakby, może nie animacje, tylko fizyka kontaktów. Bardzo podobna, jeżeli chodzi o dribbling. I to mówię pomiędzy tą wersją, a wersją na P S cztery, na którą grałem. Eee, ale dopiero co tak naprawdę, tak naprawdę dopiero co skończyliśmy e, z Eurobasket. I właśnie jestem ciekawy, jak tam wam się podobało. Według mnie w ogóle bardzo fajny turniej, jeżeli chodzi o, już nie chodzi o występ Polaków, ale jeżeli chodzi o cały jakby yy, poziom turnieju. Z fajnej strony pokazali się zawodnicy, którzy, którzy no wiemy, że ci zawodnicy, którzy w N B A, ja nie wiem, z czego do końca to wynika, no bo oni w N B A nie są jakimiś kotami, jeżeli chodzi, nie wiem, Evan Fournier, e, właśnie Hernando Gomez, czy, czy e, Juan Hernando Gomez, czy Juan? Nie, e, Juancho, Boże. No ale wracając do tematu, no to widać, że są porządni zawodnicy i na poziomie N B A, i na poziomie e, właśnie eurobasketowym, no ale jakby oni w reprezentacjach się odpalają kilka razy bardziej. I nie wiem, czy to po prostu wynika z tego, że po prostu mają wolną rękę, jakby, albo że są jakby bardziej eksploatowani. Ale ładna końcówka. Według mnie to nie jest ich poziom, nie? Który oni prezentują, że w Stanach nie są aż tak eksploatowani. No ale na przykład dzięki takiemu Euro, Eurobasketowi taki Dennis Schroeder dostał kontrakt. No wiadomo, że dostałby raczej gdzieś. Nie jest tak, że on by przyszedł grać do Europy. Ale no jeżeli chodzi o, o to, no to wiadomo, że na pewno jego dobra gra na Eurobaskecie została doceniona, nie? Znaczy zauważona. E, no dobra, open the, the world, vault, portfel, save. Dobra, patrzymy na save. W ogóle fajniejsza animacja niż w zeszłym roku tego safe'u. Taka no, safe'owa, że tak powiem. Odkrywcza, ale, ale wiecie, o co chodzi. Mm, Okej, piłka, super. I starter kit. Lecimy z tym. Całkiem spoko animacja. No i tak jak grałem przed chwilą, tak mam trzech do wyboru graczy. Powiem tak, nie? Wydaje mi się, że najwięcej w tej drużynie, znaczy każdej drużynie na początku, znaczy oczywiście to zależy od, od jakby stylu waszej gry, nie? Ale no według mnie najlepszy, najlepszymi wyborami będzie albo Joel Embiid, albo Ja Morant, ale jak niektórzy mogą wiedzieć, a ja jestem fanem Miami Heat, więc biorę Jimmy'ego, no bo no nie mogę przepuścić tej na dzień dobry gracza Miami, tak?
No i wydaje mi się, że on też w ogóle będzie takim all-around player, plus yy, mam nadzieję, że została tutaj doceniona jego defensywa, bo nie wiem, jak wygląda dokładnie jego karta od środka, że tak powiem.
Tego typu.
Ale no obrońca zawsze był topowym, też szczególnie na początku kariery był z tego bardzo mm, znany, tak, ze swojej topowej defensywy, także mam nadzieję, że to będzie to. E, I patrzymy dalej, co się dzieje. No tutaj same złote karty. E, Julius Randle, ok, lubię ziomka i mamy centra, także spoko. <laughs> Jest i GOAT, tak jest. Pierwszym piętnaście minut gry skończyłem właśnie tą grę, przeszedłem ją. Ja nawracając, bo on jest naprawdę bardzo dobrym zadaniowcem i to jest bardzo dobry gracz, ale ktoś mu przykleił łatkę przez jego wygląd i się wszyscy z niego nabijają. No teraz już ludzie zauważają, że on dobrze gra, nie? Jest właśnie wspomniany Evan Fournier, jest Landry Shamet, Ziaire Williams, okej, takie na dalsze miejsca w składzie, niech se tam posiedzą. Czy tu będzie jakaś karta, która jest wyżej niż złota? No na razie nie. Ochai Agbai, Agbaji, Agbaji, Agbai, nie wiem. No podejrzewam, że zawodnik z tego roku. Co prawda ma koszulkę Cavs, ale to jest chyba z ligi letniej. J D Davidson, podobna sprawa. JaVale, okej. JaVale to jest ciekawa karta bardzo, bo jeżeli on jest odwzorowany tak jak zawsze, żeby to nie było odebrane jako jakiś rasizm czy coś, ale, ale naprawdę to, to zdjęcie jest bardzo niekorzystne. Ale JaVale, wracając do tego, to może być naprawdę porządna karta, bo jego fizyczność i jego wsady z miejsca, standing dunks, mogą być bardzo wysoko ocenione. Ja lubię taki styl zawodników, także mi naprawdę siądzie. Aaron Holiday, w ogóle bardzo dużo zawodników z zeszłego sezonu Suns trafiam, zauważyłem, znaczy chyba z, był Shamet, z JaVale, jest Aaron Holiday, co prawda żaden już nie gra z tych tutaj pokazanych Suns, ale no stroje Suns mają na sobie. Bobby Portis junior, ok. On ma na centrze kartę. Szkoda, że nie na power forwardzie, bo wydaje mi się, że tam byłby bardziej użyteczny. No i lecimy, to jest chyba ostatnia jakby piątka. Też same złote karty. Jordan Nwora, Furkan Korkmaz, tego akurat zawodnika kojarzę. Bez szału. O G Anunoby. Bardzo się cieszę z tego zawodnika, bardzo go w ogóle lubię. Mitchell Robinson, kolejna karta typu JaVale'a, yy, także to też może być podobny, podobny statement. Yy, Okej. Tym bardziej, że go lubię. Miałem go kiedyś właśnie w lidze N B A, którą sobie graliśmy online i naprawdę robił tam fajne rzeczy. I Vlatko Kan-, Čančar, okej. Znamy zawodnika z, Euroli-, z Eurobasketu. Dawał radę, nie? dwa na cztery. Aha, bo to jeszcze ten, dobra. Piłka Wilsona, normalna. Playbook Pistons. Nazwa zespołu.
Do in clutch time.
Dobra, lecimy dalej. Clutch time.
Here, you can play four-point line.
E, znamy ten tryb z zeszłego roku, jeżeli chodzi o, o N B A.
You also have an agenda to complete. Get two assists as a team to earn some quick season X P that'll get you started on your way to level forty.
Całkiem spoko się go grało. E, uważam, że to jest jeden z lepszych trybów, które zostały wprowadzone ostatnie lata. E, jest ciekawe, czy draft zostawili, bo ja osobiście na przykład nie grałem draftu. Ogólnie draft był bardzo fajnym pomysłem, ale on musiałby być troszeczkę usprawniony według mnie, bo dziesięć meczy to było według mnie trochę za dużo, nie? Włączyłem przypadkowo mecz. Dobra, dosyć głośno. Eee, Okej, quit. Jest jakiś achievement. Dobra, zatrzymajmy. Ej. Ej, było w środku w tym current. Widzieliście to? Było w tym current. Sorry, spojrzałem tutaj na dół w ogóle, bo zawsze tu mam kamerę. Dzisiaj wyjątkowo jest u góry, bo zgubiłem mój statyw z mikrofonem. Okej, dziewięćdziesiąt sześć Scottie Pippen. E, widziałem już te karty. Podtrzymuję jeden w jeden to samo, co mówiłem w zeszłym roku. I zamiast się powtarzać, nie wiem, dlaczego tak szybko N B A dwa K, znaczy dwa K, e, robi takie zabiegi. Nie wiem, dlaczego tak szybko te wszystkie karty powstają, tak szybko, tak wysoko ocenione. E, no bo mamy już dziewięćdziesiąt pięć Ja Moranta, no guys. Proszę was, nie? E, mamy dziewięćdziesiąt trzy Jeremy'ego Sochana, no, k-, zajebiście, że mamy tak wysoko ocenionego Polaka, ale no, ale nie na tym etapie gry kt-, ziomek, który jeszcze nie zagrał ani jednej piłki na boisku, nie? W N B A. Jakby to nie, nie tak to powinno działać, według mnie. A, free agent. Bo już się przestraszyłem, że, do, że na dzień dobry się dostaje Giannisa dziewięćdziesiąt, nie? Lecimy z tym karnetem, patrzymy. Dobra, to już mamy. E, Finish Award Product, e, free agent, e, shot creator, e, ok, Steve Kerr, nie można podejrzeć zawodnika, czy można? Nie, nie można. E, ale ok, jest git. Unauctionable Standard Season Pack. Ok, czyli są też karty niesprzedawalne, tak? Na moje spoko. Właśnie zastanawiam się teraz, jak będzie wyglądała moja gra, nie? Bo w zeszłym roku ogólnie skończyło się tak, że grałem na w samych Original Owners, yy, zawodnikach i w tym roku chyba to samo zrobimy. To będzie, zróbmy sobie Original Owners, yy, Road to Glory, używając tylko zawodników, yy, tylko zawodników jakby z pierwszego właściciela. Moments Trophy Case Pack. A, padł mi pad. E, co mamy dalej? Tu mamy Horsey Grant. Ogólnie zauważyłem, że to chyba w pakiecie, w karnecie są sami zawodnicy Chicago Bulls, tego starego. dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć. Zgubiłem się w tym liczeniu. Ale jakoś tak to wygląda mniej więcej. No, wiecie, o którą drużynę mi chodzi, tak? Season Agendas.
Andre Iguodala Takeover. trzydzieści pięć Clutch Times, trzydzieści pięć Triple Threat Offline, dwadzieścia pięć Triple Threat Online, dwadzieścia pięć Clutch Time Online i piętnaście Unlimited Games. Sporo, no ale mamy tu trochę czasu. Elgin Baylor, hej, to są troszeczkę inaczej już to wygląda. Cade Cunningham, ok. Są dywizje, których nie skończyłem oczywiście tak samo jak w zeszłym roku. Okej, ja widziałem zawodnika bodajże e, Donovana Mitchella, gdzieś tam w internecie mi śmignął, więc wydaje mi się, że no chyba już go ominąłem. E, pamiętajcie oczywiście o locker code'ach, nie? E, multiplayer, jest draft, ok. Dla mnie całkiem ważna informacja. Jak teraz się... No dobra, dalej są tikety. Ok. Ok, i Andre Iguodala jest jakby grand prize'em. Nie trzeba robić do końca wszystkiego e, w tych agendach, żeby go zdobyć. No to może tak samo jest tutaj z... A Elgin Baylor tak samo jest. Ok, czyli nie trzeba ich trafić, można ich wygrindować. To jest według mnie bardzo spoko zmiana. Tylko jeżeli będziecie dużo grali, to w pewnym momencie też go będziecie mieli. Uważam, że to jest spoko, naprawdę. E, Pack Market, no nic się nie jakby nie zmieniło. E, aha, ale można kupić poszczególne karty. Tego nigdy nie było i jest to bardzo słabe, bardzo ewidentne pay to win, bo jakby M T, V C można kupić. Szału nie ma, nie? Jeżeli chodzi o to dla mnie. Okej. Mam pierwszy raz w życiu boksa. Nigdy nie kupiłem boksa. I drugi odcinek będzie z pack openingu. Token market. Okej, so. Aha. Inaczej rozwiązali tokeny w tym roku. Za tokeny można kupować zawodników. Znaczy paczki z... Ej, całkiem spoko. Z jednej strony całkiem spoko, z drugiej strony szkoda, bo tamto grindowanie z tymi tokenami też było ok. Paczki są zależne, cena tych paczek jest zależna od kart, które można w środku trafić. Czyli powiedzmy Miami, ok, dwadzieścia tokenów kosztuje, a takiej Hornets kosztuje dziesięć tokenów. Całkiem spoko to jest rozwiązane z tej strony. Exchange, właśnie zobacz, co jest w exchange'ach. piętnaście kart, Historic Patent Option Pack West, Option Pack, czyli będzie pewnie wybór. Ogólnie ciekawe są takie te paczki. Card Evolution, zobaczmy, co ma Jimmy. E, sześć punktów tylko, żeby na Shafira przejść. Ej, spoko. E, git. Naprawdę spoko, nie? Jakby fajnie, że nie jest to jakieś mega wygórowane, żeby to zrobić. Exhibition, co jest Exhibition? Tego nie było. Trochę zepsułem, bo nie mam trzeciego zawodnika i się nie dowiem, co to jest. Dobra, zostawimy sobie to na drugi odcinek e, i w drugim odcinku zobaczymy sobie, co to jest, żeby was nie wprowadzać w błąd. No, czyli dużo się w sumie w tym trybie gry nie zmieniło. Bardzo długi, czterdzieści sześć minut nagrywam, także na dzisiaj wam bardzo dziękuję. Zobaczyliśmy sobie to. W drugim odcinku spodziewajcie się pack openingu, a odcinki mam nadzieję, że będą pojawiać się minimum więcej niż raz w tygodniu. Nie wiem, czy to jest po polsku powiedziane, czy nie. Także jeżeli popieracie i chcecie mnie zmotywować, no to rzućcie łapkę, dajcie, dajcie suba, żebyście tutaj byli na bieżąco, jak będę coś wrzucał. Mam jeszcze w zamiarze, co prawda, rozwijać kanał główny, na który też bardzo serdecznie zapraszam, Timeout, gdzie będziecie widzieli koszykówkę in real life.
Ostro zabieramy się za YouTube'a i lecimy z tym, bo zawsze chciałem to rozwinąć, więc to jest chyba ten czas. Lecimy z tym. Yo, do zobaczenia.